Moja matka napadła na mnie przed całą rodziną, gdy odmówiłam spania w piwnicy, tylko dlatego, że mój brat stracił pracę i chciał mój pokój. Nikt nie stanął po mojej stronie, mimo że to ja płaciłam wszystkie rachunki. Postanowiłam więc działać. Dziś płaczę, błagając mnie o pomoc. Katarzyna nigdy nie zapomniała tamtej nocy. Zapach przypalonego ryżu dochodzący z kuchni, stłumiony dźwięk telewizora i spojrzenia, te przeklęte spojrzenia, wyryły się w jej pamięci na zawsze. Była Wigilia. Dom był pełen, ciotki, wujkowie, kuzyni, jej brat z ciężarną żoną, a ona stała tam, obsługując wszystkich jak zwykła służąca. Katarzyna była posłuszną córką. Tą, która wstawała przed wszystkimi, żeby zdążyć na dwa autobusy do pracy. Tą, która wracała do domu wyczerpana, ale wciąż gotowała, zmywała naczynia, układała rachunki. Tą, która w milczeniu słuchała, gdy mówiono jej, że wykonuje tylko swój obowiązek. Ta, która miesiąc po miesiącu uszczuplała własną pensję, żeby utrzymać dom, podczas gdy wszyscy wokół po prostu istnieli. Ta, która wytrwała. Ale tego dnia Katarzyna wystarczyła, by wypowiedzieć jedno słowo nie i świat wywrócił się do góry nogami. Elżbieta przemówiła chłodno i bezceremonialnie. Katarzyno, twój brat dostanie twój pokój. On potrzebuje przestrzeni. Będziesz spała w piwnicy. Katarzyna zamarła. Marek, jej trzydziestotrzyletni brat, który nigdy nie zapłacił rachunku, który całe dnie spędzał grając w gry wideo i obwiniając świat za własną przeciętność, dostanie jej pokój, bo potrzebował przestrzeni. A ona, córka, która wszystkich utrzymywała, zostanie wrzucona do piwnicy. Ścisnęło ją w piersi. Przełknęła ślinę i powoli uniosła wzrok. Najpierw na matkę, która nie mrugała. Potem na nią. Wujkowie, kuzyni, żona Marka, wszyscy milczeli, udając, że nie słyszą, jakby ten absurdalny rozkaz nie padł właśnie w środku kolacji. Nikt nie podniósł na nią głosu. Nikt nie powiedział, to nie tak. Bo w głębi duszy wszyscy już widzieli w niej pokojówkę. Tę, która pracowała i przyjmowała wszystko. Tę, która znosiła w milczeniu. Ale w tym momencie coś w niej pękło. Nie była to tylko duma ani zmęczenie. To był ból uświadomienia sobie, że choć robiła wszystko, nigdy nie była priorytetem. Nigdy nie była kochana. Prawda uderzyła ją jak cios prosto w twarz, była użyteczna, a nie chciana. Po raz pierwszy Katarzyna nie przełknęła śliny. Nie zaakceptowała. Nie pochyliła głowy. Jej głos zabrzmiał cicho, stanowczo, ale z sercem w strzępach. Nie. Nie będę spała w piwnicy.
Zdanie eksplodowało w powietrzu jak bomba. Widelec, który wujek unosił do jej ust, zamarł w powietrzu. Elżbieta zamarła, jakby nie rozumiała. Ale rozumiała. Elżbieta zapytała jadowitym tonem kogoś, kto nie daje się zaprzeczyć. C O? Katarzyna wzięła głęboki oddech, starając się zachować spokój, ale w niej aż wrzała złość, zmieszana z latami tłumionej urazy. Nie idę. Pracuję, płacę rachunki, kupuję jedzenie, płacę czynsz, wszystko. A teraz chcesz mnie wrzucić do piwnicy, jakbym była utrapieniem? Tylko dlatego, że twój ukochany syn stracił pracę i pojawił się tu z ciężarną żoną? Elżbieta wstała, jakby coś w niej eksplodowało. Zapadła całkowita cisza. Tylko świąteczna muzyka, cicho lecąca w telewizorze, brzmiała jak okrutna kpina. Elżbieta wpatrywała się w córkę. Wyzywasz mnie, Katarzyno? O to chodzi? Katarzyna odpowiedziała stanowczo. Nie. Ja się upieram. To różnica. Wtedy nadszedł policzek. Trzask, pieczenie. Jej głowa odskoczyła na bok z siłą uderzenia. Metaliczny smak krwi wypełnił jej usta. Na kilka sekund wszystko zdawało się zwalniać. Katarzyna dostrzegła szok kuzynów, zażenowanie żony Marka, która spuściła głowę, i zobaczyła śmiech brata. Śmiejącego się. Uważał, że to sprawiedliwe, jakby na to zasługiwała. Katarzyna zadrżała. Nie ze strachu, ale z wściekłości, rozczarowania, lat upokorzeń i przytłoczenia. I zdała sobie sprawę, w końcu nigdy nie była córką. Została wykorzystana. Wstała bez płaczu, bez krzyku, z chłodem, którego nie wiedziała, że w sobie rozpoznaje. Właśnie straciłaś jedyną osobę, która jeszcze spajała ten dom. I odeszła. Przeszła przez salon, jakby szła przez cmentarz. Nikt nie odważył się jej objęci. Nikt się nie odezwał. Ich milczenie potwierdzało wszystko. Tej nocy Katarzyna spała na dworcu autobusowym, z plecakiem i cienką kurtką. Padał deszcz. I mimo że przemoczona, po raz pierwszy poczuła wolność. Wtulona w cementową ławkę, z plecakiem jako poduszką, nie płakała. Zabawne, prawda? Całe życie spędziła na zabieganiu o uznanie, pochwały i miłość. Ale dopiero gdy ją kopnięto, zdała sobie sprawę, że od dawna żyje w opuszczeniu. Spojrzała na migoczące latarnie i pomyślała. Katarzyna, a co, jeśli zniknę? Czy ktoś będzie za mną tęsknił? A może po prostu brak pieniędzy?
Odpowiedź bolała, ale ją uwalniała. W kolejnych dniach Katarzyna stała się cieniem. Spała w schronisku, jadła, co mogła, a oszczędności wydawała na najpotrzebniejsze rzeczy. Ale nawet jeśli tak było, to i tak było to lepsze niż bycie emocjonalnym niewolnikiem rodziny. Dostał pracę w pralni. Prał prześcieradła i mundury, aż popękała mu skóra na dłoniach. Później Katarzynie zaproponowano kilka prac sprzątających. Przyjęła każdą. Z podniesioną głową myła brudne podłogi, bo po raz pierwszy każdy zarobiony grosz należał tylko do niej. Mijały miesiące. Katarzynie udało się wynająć mały pokój, ale własny. Udekorowała go sztucznymi kwiatami i tanimi lampkami choinkowymi. Był prosty, ale panował w nim spokój. A co więcej, panowała w nim godność. Tam spała smacznie. Tam nikt jej nie sprowadził do piwnicy. W międzyczasie wieści o jej dawnym domu zaczęły docierać do znajomych. Marek, jej brat, nie mógł utrzymać pracy. Wydawał to, co udało mu się zarobić, na hazard online. Jego żona odeszła, zostawiając dziecko z Elżbietą, jej matką, której teraz nie było stać nawet na mleko. Rachunki piętrzyły się i bez pensji Katarzyny wszystko się rozpadło. Dostawała wiadomości od matki niemal codziennie. Elżbieta napisała: Córko, przepraszam. Wróć do domu. Potrzebujemy cię. Twoja siostrzenica jest chora, pomóż nam. Ale było za późno. Tak naprawdę nigdy jej nie chcieli, chcieli tylko, żeby była użyteczna. Katarzyna nie odpowiadała na żadne wiadomości. Po prostu patrzyła. Bo czasami największą zemstą nie jest krzyk, to cisza. Rok później nadarzyła się okazja w firmie księgowej. Katarzyna wzięła udział w bezpłatnym szkoleniu technicznym, ciężko pracowała i została polecona przez klienta w pralni. Zaczęła nosić proste, formalne ubrania, włosy związane z tyłu, lekki makijaż i, co najważniejsze, chodzić z wysoko uniesioną głową. Z czasem dorastała. Stała się liderką w branży, zyskała szacunek, stabilizację i nowe grono przyjaciół. A potem, w przeddzień jej drugich świąt Bożego Narodzenia poza domem, zadzwonił jej telefon. To była Elżbieta. Katarzyna zawahała się, ale odebrała. Elżbieta powiedziała drżącym głosem. Katarzyno, stracimy dom. Bank żąda spłaty kredytu hipotecznego. Twój brat został zwolniony.
Ja nie mam nikogo innego. Po drugiej stronie linii nic nie zostało z surowej kobiety, która kiedyś biła córkę na oczach całej rodziny. Teraz była tylko cieniem. Zdesperowana. Katarzyna wzięła głęboki oddech, zamknęła oczy i odpowiedziała sarkastycznie. A piwnica? Jest wolna? Milczenie Elżbiety było odpowiedzią. Katarzyna kontynuowała. Dziwne, mamo. Przychodzisz do mnie tylko wtedy, gdy wszystko się wali. Ale gdzie byłaś, kiedy spałam na podłodze terminala? Kiedy musiałam zaczynać od nowa sama? Elżbieta próbowała coś powiedzieć, ale Katarzyna przerwała. Nigdy nie chciałaś swojej córki. Chciałaś żywiciela rodziny. Ale ona umarła tamtej nocy. I się rozłączyła. Bez ciężaru, bez bólu, bez złości. Tylko ze spokojem kogoś, kto przetrwał najgorsze i odbudował się. Dziś Katarzyna ma własne mieszkanie. Skromne, ale przytulne. Ma uporządkowane życie i, co najważniejsze, szanuje samą siebie. Nigdy więcej nie zgodziła się być czyimś planem awaryjnym. Nauczyła się, że więzy krwi są bezwartościowe, jeśli służą jedynie do utonięcia. Jej posłuszna córka umarła. Narodziła się kobieta, która już nie pochyla głowy. I za każdym razem, gdy ktoś próbuje wykorzystać jej dobroć, Katarzyna przypomina sobie tamtą noc. Policzek, piwnicę i współwinne milczenie tych, którzy to wszystko obserwowali i nie kiwnęli palcem. Dziś każdy, kto jej szuka, musi zapukać do drzwi. A ona nie wpuszcza byle kogo. Ile razy ktoś powstrzymywał łzy, byle tylko utrzymać pokój na wojnie? Ile razy był wykorzystywany, odrzucany, a mimo to wciąż próbował? Jeśli ta historia kogokolwiek porusza, to może dlatego, że sam zaznał gorzkiego smaku niewdzięczności. Podziel się nią. Nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy wciąż wierzą, że miłość oznacza akceptację wszystkiego w milczeniu. Bo czasami największą odwagą jest nauczenie się mówienia nie. A jeśli ktoś uważa, że takie historie trzeba usłyszeć, proszę o subskrypcję kanału. Jest tak wiele osób, które potrzebują odwagi. Jedna historia może być dla kogoś sygnałem ostrzegawczym.